Trenerze, bardzo wartościowy sparing. Ślęza jak zwykle postawiła ciężkie warunki, a jak trener ocenia ten mecz?
No tak, zgadza się. Ślęza to jest dobrze zorganizowany zespół, zawsze był. Myślę, że ta liga, w której Ślęza się znajduje, jest nieadekwatna do ich możliwości, ale tak to w życiu bywa. Co do naszej gry, no jestem zadowolony przede wszystkim z meczu, który wybiegaliśmy dosyć mocno. Nie ostrzegliśmy się błędów jak zwykle, ale tak jak powiedziałem wcześniej, tak teraz powtórzę, chcemy prowokować te błędy, żeby później je eliminować. Także one może nie cieszą, ale są bardzo wartościowe pod warunkiem, że wyciągniemy z nich wnioski.
Ten sparing troszeczkę inaczej wyglądał niż pierwsze, które były rozgrywane w tym sezonie przygotowawczym. Czym ten mecz się różnił od pozostałych?
To znaczy?
Dynamika.
Dynamika, no jest trzeci tydzień, że tak powiem, jakby naszej dobrej, przepraszam, czwarty tydzień jakby naszej dobrej pracy. Czy ona będzie dobra, czy nie, to się okaże oczywiście za jakiś czas, ale tak naprawdę no, cały czas mocno pracujemy, chcemy mocno pracować, bo chcemy mocno grać, więc rzeczywiście dużo spóźnionych akcji, dużo spóźnionych doskoków, chociaż niektóre wynikały też z pewnego innego ustawienia w danym momencie, ale ogólnie byliśmy rzeczywiście dzisiaj troszeczkę mniej żwawi, no ale taki jest etap, no taki jest czas przygotowań i nad tym pracujemy, żeby teraz było mocno, żeby potem było troszeczkę łatwiej, ale zobaczymy.
Krzysiek, strzeliłeś bramkę, ale Ślęza postawiła wysokie warunki i ostatecznie wygrała 2-1. Jakie masz odczucia po tym spotkaniu?
Ja powiem tak, ja cały czas do tego podchodzę, to są sparingi, tak samo nie podchodzę z hura optymizmem po wygranych, tak samo po tym sparingu nie będziemy na pewno się załamywać, wyciągniemy wnioski, jednak taka jest prawda, że z zespołem trzecioligowym powinno wyglądać to w naszym wykonaniu lepiej.
Ale pewnie też to zmęczenie dało o sobie znać, że nie brakowało wam tego przyspieszenia i zrobienia takiej różnicy.
No na pewno tak, ale ja bym tam zmęczeniem się nie chciał tłumaczyć. Taki jest okres przygotowawczy, jest ciężko, pracujemy ciężko, ale tak naprawdę zweryfikuje nas liga.
Dziękuję.
Dziękuję.